No jestem zachwycony, bardzo pozytywnie oceniam tego typu imprezy, ponieważ tutaj jest taka tradycja, która łączy Dzień Dziecka z Dniem babci, dziadka, taty, mamy, czyli święto rodziny. To wszystko powoduje, że mm, wszyscy się spotykają, wcześniej przygotowują się do tego świętowania. To buduje odpowiednie relacje, oczywiście nie tylko samo świętowanie, ale właśnie i przygotowania i różne z tym związane spotkania na pewno dają dużo satysfakcji, już radości. A niesamowite części artystyczne wysłuchałem, które połączone właśnie zarówno dzieci, jak i młodzież szkolna z rodzicami, ze swoimi nauczycielami, no, dają bardzo fajne efekty, takie, które oczywiście wszystkich bawią, śmieszą, ale i wszystkim dają do myślenia. Cieszę się, że ta tradycja tutaj w Trzycierzu przyjęła się tego świętowania. Gratuluję wszystkim jeszcze raz i dziękuję serdecznie za to, że mogę w nich uczestniczyć.
Jestem, jestem, tak.
Jesteś wolontariuszem, prawda? Jak się z tym czujesz?
Fantastycznie, no.
I, i fajna będzie zabawa?
E, będzie e, magiczna zabawa.
Super, dzięki. Jak się czujesz przed dniem, Dniem Rodziny? To już za chwilę.
Fajnie, będę występował.
Będzie fajna zabawa?
No.
Będzie fajna zabawa?
Będzie.
Jak się czujesz przed Dniem Rodziny?
Dobrze.
Będzie super! Życzę wszystkim rodzicom zdrowia, szczęścia, pomyślności, niech, niech dzieci im nie dokuczają, zwłaszcza mamom, które muszą harować.
Dobra, pa.
I niech kopią piłką po domu, żeby mama, mama miała więcej do
Cześć.
Jak się czujesz na chwilę przed Dniem Rodziny?
Fajnie, dobrze. Trochę jestem spocona, ale jakoś wytrzymam.
Super. Będzie fajna zabawa?
Tak będzie. Jest dmuchany zamek. E, są już goście. To na pewno będzie fajnie.